Hej, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek, a dzisiaj...
Olać to, o czym pogadamy.
<laughs> Czy tylko ja za tym tęskniłem? Moi drodzy, dziś znów mamy przyjemność, poznajcie Ewę, Siemka, może że cześć, że polskie...
Dobra Nera. Nera. Pa. Z.
Poczekaj, Ewa.
Can you tell me about yourself? Do you know who her ring is? You're getting boring.
Polski ty jełopie głupi.
A W Jack M J, Z Q O W.
No prawie!
Nie jestem Illuminati.
<laughs> Mamy ich! Dziś Rezi zabawi się w swatkę.
Ty nie, ale ja tak.
Olać to, o czym pogadamy.
Kocham mnie.
Czyżby już była miłość?
To wam nareknu Anika D O J S M ja.
Jestem dziewczyna, mam N S imię Julka.
A Jakuba.
Ja nie chcę stop pisać.
A jest dziewczyna czy chłopak?
No dziewczyna, a ty chłopakiem.
Nie, ja jestem dziewczyna.
Ach, te boty się niczego nie nauczyły.
Czy będziesz moi dziewczyn?
A chłopak czy dziewczyna, bo jeśli chłopak to tak.
Dziewczyna, a czemu pytasz?
No bo chcę zaliczyć! Proste pytanie, prosta odpowiedź.
Dziewczyna, więc cię nie pocałuję.
O, fuck. Trafiliśmy na...
A kto nam zabroni?
Julka, ty zła zbereźnica.
A ty jesteś chłopakiem czy dziewczyną?
No a ten zaś swoje zaraz go zresetuje, rozumiesz to?
A ty chłopak czy dziewczyna?
Panie, czy ty to widzisz?
Ja dziewczyny mam na imię Selena.
Nie, nie wytrzymam.
Ja dziewczyna.
Nie, oni, oni, nie, nie, nie. No kretyni!
Ok, okej, następnym razem tak zrobię.
Chcę sobie zrobić kawę. Uff, wasze zdrowie.
A okej, skąd się żenisz?
Zrywam stop.
Tak.
Nienawidzę cię.
<laughs> I ten uśmiech ćpunki.
Ja ciebie też.
Były perspektywy na miłość. Już ich nie ma.
Jestem wspaniały z dzisiu.
Albo i są. A więc Julka i Zdzisiu.
Dzięki Julia.
Czy trafił? Illuminati Confirm.
Julia, kocham cię na łusko.
Też lubię słuchać Nirwany.
Ale ja słucham Meda.
Miłego słuchania, D.
Dziękuję, a co robi moja?
Piszę stop.
A ty to kto?
Ja, no ona ma rozdwojenie jaźni to wszystko, tłumaczy.
Nic nie robię, a co chcesz robić?
Ja chcę, żebyś ty się rozebrała.
Nie jestem ubrana.
<laughs> Co się dzieje? Zamienili się płciami.
To w co jesteś ubrana?
No i jaki rak? Co za rak?
W ubrania.
<laughs>
A pod ubraniami co masz?
Zielona skóra, bo jestem U F O.
The fuck?
To będziemy razem czy nie?
No Julka się nie pier... Prosto z mostu wali.
Będziemy, a ty jesteś dziewczyn, czy chłopakiem?
Ja.
Dziewczynco, boisz się mnie?
Tak. Jesteś moim chłopakiem. Jesteś dziewczyna czy chłopak? To dlaczego masz na imię Marian? Pisały, że masz na imię Julia, a nie Sebastian.
Jestem dziewczyną.
Nie, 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 no ja, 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 ja naprawdę przepraszam, ale ja nie nadaję się do tego po prostu dzisiaj. Ja ich nie rozumiem po prostu.
Powinienem powiedzieć, że mam rację.
He? Nowe buty! Co ty gadasz?
Jakiej góry?
<laughs>
Minecraft.
Znam.
Znam I ja Darcy Dossad and I plus Lud.
Co, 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 co?
Ja sam więc kobieta.
Nazywam się Eric Włodzimierski.
Nazywam się Arek Włodzimierski.
A nie szalony kapelusznik, tak włamie ja.
Ja, ja gadam z małpą pół minuty i już mi się podoba. <laughs> Nie żeby była na moim poziomie, okej?
Chyba nie, bo piszesz takie bzdury, że się w głowie nie mieszczy.
Mi C B ni bosi kocham.
Widziałem, że mnie nie kochasz, ponieważ była taka niemila dla mnie. Bo kocham Kacpra, a nie jestem chłopakiem, tylko dziewczyn.
Kacper, kocham cię!
Ni. Bo ti gadas z dwiema osobami.
O co chodzi? Moi drodzy, William odmawia posłuszeństwa, musiałem zrezygnować z jego usług.
Dlaczego mówisz do mnie w formie żeńskiej?
Nie, D pisze X D, mam ochotę na co, spotkajmy się pod szkoła dzi o dwadzieścia jeden.
Ok, popiszemy a nie o miłości.
O, to dobrze.
Ile czasu tu pracujesz?
<laughs> Powiedziała małpa do Ewi. <laughs>
A ty pracujesz nad narbaniem się.
Co? Zaraz mogę popracować, jak Raciborskie wezmę.
Ja nie pracuję, bo chodzę do szkoły.
Aha, a do której klasy?
Chodzę do sześć klasy.
To jakie przedmioty szkolne S dwadzieścia klasie?
Jaki lubisz przedmiot w szkole?
Nie lubię, nie mam ulubionego.
Ja lubię muzyk.
A na co polujesz najczęściej?
Na lożki.
Na jaki kolor chciałaby mieć pomalowane paznokcie?
No nie, na dwie dupy się gadały, po prostu i gadałem o jakichś głupotach.
Chłopacy, nie maluj paznokci.
O.
Jesteś dziewczyn czy chłopakiem?
Nie, nie, bo cię wymienię. Zresetuję ci, zresetuję cię. Jak cię wymienię zaraz.
Nie powiem, bo nie chcę ujawniać swoich danych.
O. Zabrzmiało to jak informatyk z podstawówki. Serio.
Hehe.
<laughs> Prawie się udłowiłem śliną.
Co hehe dupo ruska.
<laughs> O.
Ty masz dupę Putina, baranie.
Ja to wiedziałem.
Nie mam głupku jeden, zero dla mnie.
Czy podoba ci się moje skarpetki?
Jakim filmem? Ale ja nie wstawiłem jeszcze na yt, więc się nie zakochaj. A chcesz mieć Z M N dziecko?
Kochanie. Byłam na U S G i okazało się, że to szycioraczki.
Okej, bida się toba opiekować w czasie ciazy.
Ja też chciałbym się z tobą celować.
Ja też.
To co będziemy robić?
Lecim na Szczecin.
<laughs>
Jestem dziewczyn, nie mogę mieć dziewczyny.
Nie, nie mam siły. Po prostu nie mam, no. E, e, to nie dla mnie. Ja na dziś pasuję.